Jakimowicz spotkał się z Rutkowskim. Szambo wybiło. Jarosław Jakimowicz spotkał się z Krzysztofem Rutkowskim i postanowił udokumentować tę chwilę. Dawny pracownik TVP nie musiał długo czekać na hejt. Odniósł się do komentarzy w wywiadzie. Jarosław Jakimowicz jeszcze niedawno pracował w TVP Info, między innymi w programach Jedziemy i W kontrze. Jego kariera została przerwana wskutek nieprzyzwoitego zachowania w pracy, na które skarżyli się współpracownicy prezentera. Jakimowicz budzi kontrowersje po dziś dzień, co możemy zobaczyć na Instagramie. Właśnie opublikował kadr z detektywem bez licencji. Jarosław Jakimowicz trzyma sztamę z Rutkowskim. Odpowiedział na hejt. Znany prezenter pokazał się w towarzystwie znanego byłego detektywa na Instagramie. Czy to spotkanie było przypadkowe? Nie. Czy to pierwsze nasze spotkanie? Nie. Pierwsze było 30 lat temu. Filmowy przestępca i realny detektyw, napisał w opisie posta. Uprzedził, że zablokuje tych użytkowników, którzy zamieszczą chamski komentarz. Czy internauci wzięli tę uwagę do serca? Niektórzy na pewno. Jakimowicz w rozmowie z Plejadą opowiedział o spotkaniu z Rutkowskim i wspomniał o hejcie w sieci. To było nieprzypadkowe spotkanie. Umówiliśmy się. Napisałem, że proszę o kulturę wypowiedzi w komentarzach. Niestety, było dużo chamskich wpisów, a dla mnie sytuacja jest prosta, jeżeli publikuję z kimś zdjęcie, to wymagam szacunku dla tej osoby od tych, którzy komentują na moim profilu, oznajmił. Zaapelował następnie o przestrzeganie zasad na swoim koncie. Nie ma znaczenia, czy są to moi dobrzy znajomi, czy przypadkowi ludzie. Jeden kolega, którego znam 20 lat, pisał brzydko i dlatego zakończyliśmy znajomość. Ja naprawdę mam zasady i nie pozwalam na to. To jest po prostu przyzwoitość, przekazał. Krzysztof Rutowski od lat ma ikoniczną fryzurę. Wspomniał o niej Jakimowicz. Internauci hejtują nie tylko część działań byłego detektywa, ale i jego wygląd. Pojawiły się na przykład chamskie komentarze na temat włosów Krzysztofa Rutkowskiego, czy też o tym, że zakłada buty na koturnie. Mnie to nigdy nie interesowało i nie interesuje.
Taki ma styl. Są ludzie ekscentryczni i w Polsce od razu to jest niedozwolone. Nie możesz być ekscentryczny, musisz być średni, szary, bo w Polsce nie akceptujemy czegoś takiego, wspomniał Jakimowicz, który twierdzi, że hejt bierze się z kompleksów. Nie są w stanie zaakceptować tego, że Krzysztof Rutkowski ma postawione włosy, a jak oszukują ich na przykład politycy, to nic nie mówią. To jest chore przecież. U nas nie znosi się tego, jak komuś się powodzi. U nas przykrywasz swoje nieudacznictwo atakując kogoś. Przerzucasz swoją frustrację na biednego człowieka, który nic ci nie jest winien, dodał.